Siemanko ludziska, z tej strony M tzu, witam was w kolejnym odcinku z retro przebudowy zagranicznego klubu. Dzisiaj znajdujemy się w FIFA trzynaście, żeby przebudować zespół Sieny w Serie A. Dla nich sezon dwanaście na trzynaście był ostatnim w najwyższym szczeblu rozgrywkowym we Włoszech. Potem spadli do Serie B, obecnie występują bodajże na poziomie Serie C, więc daleko im do włoskiej elity, a kiedyś potrafili tam występować. Ja postaram się utrzymać tą drużynę, a kto wie, może nawet powalczymy o górną część tabeli. Zobaczmy, jak prezentuje się potencjał naszych rywali, no i w sumie też nasz potencjał. Chcę wam tutaj zaprezentować wszystkie drużyny z Serie A, żebyście sobie mogli to wszystko porównać. Oczywiście w porównaniu z dzisiejszą piłką niektóre drużyny zanotowały spory progres, jak choćby Atalanta Bergamo, a niektóre zaliczyły jednak regres w stosunku do tego, co dawniej prezentowały. No ale wiadomo, taka jest piłka. Niektórzy są na szczycie, a niektórzy nawet nie występują na poziomie Serie A, jak choćby Palermo. No i możemy sobie teraz zobaczyć nasz podstawowy skład. Jakie tutaj wielkie gwiazdy mamy. Na pierwszy rzut oka De Agostino rzuca się w oczy. Sprawdźmy jeszcze ławkę rezerwowych, kogo tam mamy. Mannini, ciekawy piłkarz. Z Eduardo również wygląda obiecująco, ale na pewno potrzebujemy kilku wzmocnień. Bramka to musi być filar. Agassa albo Drobny to są moi kandydaci na tę pozycję. A wcześniej widzimy cele zarządu jedna ósma finału Pucharu Włoch. Myślę, że da się zrobić. Do tego zakończyć sezon w środku tabeli. Uniknięcie spadku na pewno będzie naszym kluczowym zadaniem. No i jak widać, dwa miliony, pensja na poziomie dwudziestu ośmiu tysięcy i Jarosław Drobny, bramkarz z Czech, dołączył do naszego zespołu. Wystawiłem kilku piłkarzy na listę transferową, bo nasz budżet, oj, nie wygląda dobrze. cztery do jednego w sparingu z Hoffenheim. Kapitalny wynik naszej drużyny, to mi się podoba. No i proszę tutaj o dodatkowe fundusze, kto wie, może zarząd przychyli się do mojej prośby. No ale jak widzimy, za krótko jestem w klubie, żeby dostać takowy dodatek. No i co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Musimy sprzedawać. Mainz nas niestety pokonuje, no jak widać, nasza dobra seria nie trwała długo i legendarny Loris Karius ich w bramce trzy zero z Marsylią jednak. Oj, ten wynik poprawia nastroje. No a tutaj widzimy, niestety kontuzja naszego piłkarza Rodriguez wypada na siedem dni. No i tutaj możemy sobie sprzedać Del Grosso do Torino. Poniżej wartości, ale wyjścia za bardzo nie mamy. Udało się go na spokojnie sprzedać. Musimy jakiekolwiek pieniądze pozyskiwać, bo nasz budżet wygląda nieokazale. Sassuolo będzie naszym rywalem w, pier- w drugiej rundzie Coppa Nazionale, czyli taki rywal, myślę, spokojnie w naszym zasięgu. No i zobaczmy nasz podstawowy skład przed tym pierwszym meczem. No nie ma tutaj jeszcze wielu wzmocnień, bo też nasz budżet na to nie pozwala. No ale zobaczmy tą piękną symulację z tamtych lat. Tutaj już symulacja była całkiem przyzwoita. Gdyby jeszcze dało się dokonywać zmian, to dla mnie chyba byłaby taka w miarę idealna. No ale niestety wtedy zmian się nie dało dokonywać, więc bot robił je za nas, a my tylko mogliśmy obserwować, co się dzieje z Eduardo na jeden do zera, tak jest, prowadzimy od dwudziestej ósmej minuty.
Zaczyna się druga połowa. Co się w niej stanie? Rubin na dwa zero, tak jest! To my rządzimy i dzielimy na boisku. Sassuolo, które tutaj występowało bodajże jeszcze w Serie B, jest bez szans. osiemdziesiąta minuta, a my cały czas prowadzimy. Koniec, jest zwycięstwo dwa do zera, Siena awansuje dalej. No i tutaj oferta, jak widzimy, za Bolzoniego. Myślę, że warto go sprzedać też niestety poniżej wartości, ale grosz do grosza będzie kokosza i może na coś nazbieramy wreszcie. No i tutaj Valiani oferta. Jak zwykle poniżej wartości, ale się zgadzamy, bo nie chcę tutaj ryzykować. Naprawdę na szybko potrzebuję pieniędzy. No i tutaj Pegolo oferta. Ten bramkarz zdecydowanie nie jest nam potrzebny, więc niech zmieni klub. No i udało nam się go na szczęście sprzedać, więc powoli podbijamy ten nasz budżet. No i potrzebowalibyśmy kogoś do środka pola. Wytypowałem tutaj kilku interesujących kandydatów. Ostatecznie składam ofertę za Jean. Zobaczymy, czy mi się uda z nim podpisać ostatecznie kontrakt. Tak jest! dwa i pół miliona, ale ten piłkarz staje się naszym zawodnikiem. No i jak widać, nasz podstawowy skład już wygląda zdecydowanie lepiej po tym transferze. W pierwszej kolejce Serie A zmierzymy się z Torino. Tutaj przyspieszymy tą symulację, bo nie ma co jej powtórnie oglądać. Zobaczmy, jak to wyjdzie. trzy dwa dla Torino. Porażka już w pierwszej kolejce. Oj, to niedobrze wróży. No i tutaj kolejna oferta, tym razem za Polucciego. Udało się go sprzedać za prawie milion, więc pozyskaliśmy naprawdę sporo pieniędzy do budżetu. I składam ofertę za Emersona, doświadczonego brazylijskiego skrzydłowego. Udaje się go pozyskać, czy jeszcze nie? Zobaczmy. Musimy złożyć ofertę i tak jest. Udało się, pozyskamy Emersona, dwa miliony i ten gracz dołączy do naszego klubu. No i możemy sobie tutaj zobaczyć ostatnią godzinę okienka. No tutaj się szybko wszystko wczytuje. A piętnaste miejsce po dziesięciu kolejkach. Oj, nie wygląda to bezpiecznie. Przewaga nad strefą spadkową to zaledwie jeden punkt. Oj, spadek puka do naszych drzwi. Nie będziemy go chcieli witać, więc musimy się wziąć w garść. Tutaj zobaczymy podstawowy skład, który trzyma na razie poziom i to jest najważniejsze. No i tutaj widzimy kontuzja, niestety naciągnięcie ścięgna Felipe i kolejny piłkarz wypada z powodu urazu. No i nasza przygoda w Coppa Italia. W rundzie pierwszej nie braliśmy udziału, w rundzie drugiej pokonaliśmy Sassuolo. Widzicie pozostałe wyniki. Jak nam poszło w rundzie trzeciej. Wygrana z Chievo Verona. W jednej ósmej porażka niestety po karnych z Fiorentiną. I ćwierćfinał nie jest dla nas. Wielka szkoda. Po dwudziestu kolejkach szesnaste miejsce. No trzy punkty przewagi nad Bolonią, która jest w strefie spadkowej. No powiem wam, ten sezon jest mega ciężki. No FIFA trzynaście ewidentnie nie chce ze mną współpracować, albo mój skład jest po prostu tak słaby, że na razie walczymy o ligowy byt.
No i tutaj widzimy koniec zimowego okienka, tutaj nie było transferów, gdyż nasz budżet świecił pustkami, a Rakitic odrzucił ofertę Cagliari. No i kontuzja Martinez wypada na pięć tygodni. Jest to spore osłabienie naszego zespołu. Dostałem ofertę od Romy. No kto normalny by taką ofertę odrzucił? No ja, bo tutaj chcę przebudować Sienę, więc odrzucam tą ofertę. czternaste miejsce, wygląda to już bezpiecznie. osiem punktów przewagi nad Bolonią ze strefy spadkowej. No powiem wam, na osiem kolejek przed końcem mamy w miarę stabilną pozycję, Inter liderem. Podstawowy skład, mimo wieku, trzyma się jeszcze, trzyma i oby tak było do końca sezonu. W ostatniej kolejce wygrywamy z Milanem jeden do zera, co oznacza, że drużyna A C Sieny zajmuje... No właśnie. Tutaj widzicie, już tydzień po zakończeniu sezonu. Niby wszystkie mecze w Serie A zakończone, a wam coś jeszcze zaprezentuję, jeśli chodzi o ligową tabelę. Mecze niby miałyby się odbyć w styczniu, nie wiem czemu. Niektóre drużyny mają trzydzieści siedem rozegranych spotkań, a Siena zajmuje dwunaste miejsce. czterdzieści dwa punkty na koncie. Mistrzem Włoch zostaje Inter. No a Lazio choćby rozegrało jedno spotkanie mniej. Klose został za to najlepszym strzelcem, drugie miejsce Gorana Pandewa. W asystach rządzi Mauri, a w czystych kątach kto będzie najlepszy? Gianluigi Buffon i Samir Handanović, dwie legendy Serie A. Tutaj jeszcze żółte kartki i czerwone, ale to oczywiście nie jest tak aż istotna statystyka. Tak na sam koniec wygląda nasz podstawowy skład. Myślę, że nie mamy się czego wstydzić. Ten skład naprawdę wygląda dobrze. Szkoda choćby spadku overalla Emersona, no ale wiadomo, z wiekiem niestety w tych starych fifach, co by piłkarz nie zrobił, to jego overall spadał w dół na łeb, na szyję. No ale trzeba się jakoś z tym pogodzić. Tutaj możecie sobie zobaczyć, ile poszczególni piłkarze zaliczyli występów, czy to na poziomie Serie A, czy Coppa Nazionale. Starałem, a, starałem się oczywiście stawiać na w miarę taką równą jedenastkę. Nie było tutaj wielkiej rotacji, gdyż też nie miałem wielkiego pola manewru, jeśli chodzi o ławkę rezerwowych. Wycisnąłem, myślę, że ze Sieny to, co było najlepszego do wyciśnięcia. Utrzymaliśmy się w Serie A, zajęliśmy miejsce spokojnie w środku tabeli. No i dzięki temu też mogliśmy być spokojnie o ligowy byt i zmieniliśmy historię, co jest najważniejsze. No i tutaj możemy sobie zobaczyć, jak się zakończyło Coppa Nazionale. Inter pokonuje w finale Romę i ma to trofeum w gablocie. Jeśli chodzi o tabelę, tabelę Serie A, no to znacie nasze miejsce. A z ligi spadła Bolonia, Torino i Pescara. Mistrzem był Inter, drugi Juventus, trzecie Lazio, Roma na czwartym miejscu, piąte Napoli, Genoa bardzo wysoko na szóstym miejscu wyprzedziła choćby A C Milan. Nasze miejsce w środku ligowej stawki na dwunastym miejscu. To myślę naprawdę dobry wynik. Siena dała radę się utrzymać. Gdyby tak było w prawdziwym życiu, może do tej pory występowaliby w wyższych klasach rozgrywkowych, a tak muszą odbudowywać swoją pozycję. Czasem fajnie zrobić takie retro przebudowy, bo można się cofnąć do klubów, których teraz nie widzimy na szczycie, a kiedyś potrafiły się znajdować choćby na najwyższym szczeblu rozgrywkowym. A jeśli chodzi o tą przebudowę, to by było na tyle. Bardzo dziękuję Wam za jej obejrzenie, no i oczywiście zapraszam Was na wszystkie pozostałe materiały na kanale. Trzymajcie się!